Witam wszystkich oglądających. Dzisiaj druga część mojego układu pomiarowego, czyli ja to nazwałem w pierwszym odcinku transformator pomiarowy, tudzież jest to tak zwany przekładnik prądowy. I to dla przypomnienia, moje uzwojenie pierwotne posiada 9 zwoi grubego drutu, a uzwojenie wtórne ma 600 zwoi drutem 0,25 mm. Dzisiaj pokażę Wam, jakie napięcia są generowane przy żarówkach na 230 V. Są to żarówki zwykłe, konwencjonalne z żarnikiem wolframowym. I to będzie tak, żarówka 15 W, 25 W, 40 W, 60 W, 150 W i 200 W. Dobra, to zaczniemy od pierwszej z żarówki, żeby tu nie przedłużać. Jest to żarówka 15-watowa, taka. No i podłączamy napięcie. I jak widzicie 0,19 V. Mówię 0, po przecinku tego nie mówię tu 0,19, nie? 0 przecinek powinienem powiedzieć. Dobrze. No to następną żarówkę teraz wezmę. Jest to żarówka 25 W. O taka. No i ta daje 0,012 V. I teraz kolejna żarówka 40 W. I ta, jak widzicie, podaje 0,034 V. No to na tapetę weźmiemy teraz żarówkę 60 W.
I ta żarówka tu generuje się napięcie 0,035. Kolejną żarówką będzie żarówka 150 W. I ta żarówka generuje 0,108 V. No i kolejna żarówka, już ostatnia. Jest to żarówka 200 W. No i podłączam napięcie 0,148 V. W dzisiejszym filmie to byłoby tu wszystko, co chciałem Wam pokazać, ale jeszcze pokażę Wam tak. Tu jeszcze zrobię w kolejnym filmie, zrobię pomiary na tym rdzeniu. Już tu mam przygotowane, jak widzicie, zwoje są nawinięte, wszystko jest ładnie dopasowane, tylko jeszcze muszę dowinąć uzwojenie pierwotne, ale tu uzwojenie pierwotne będę nawijał cieńszym drutem 0,15. I gdzieś tak w granicach od 700 do 1000 zwoi. Ale to już pokażę Wam pomiary na tym transformatorku w przyszłym filmie. No i oprócz tego będę jeszcze przygotuję, zobaczę jak taki mój transformator pomiarowy, inaczej mówiąc przekładnik prądowy, jak będzie się sprawował, jak to wykonam go na zwykłym transformatorze takim sieciowym, które używane są jeszcze do dnia dzisiejszego. Dobra, to dziękuję Wam za oglądanie, za cierpliwość i zapraszam na kolejny film.